To co, panowie, backroomsy? Nie mogę zagłosować. Aha.
I tak to nie działa.
No nie działa, ale trudno.
To nie działa.
No, to wołtowanie całe.
No.
Ta.
Łukasz, wyłącz tego TikToka, ostatni
Wywalaj z tym
Który
raz mówię, bo
TikTokiem.
dzień jest?
kita zaraz wywalisz. Tego?
Lecimy tego, backroomsy. Głosujcie na backroomsy.
Ach.
Może zadziała.
I tak nie zadziała.
O kurde.
Może zadziała.
Nie działa. Dobra, zaczynaj.
<laughs> Dzisiaj będę bardzo kulturalny dla Łukasza.
10, 9, 8, 7. Bardzo śmieszny będziesz.
Nie będę wyzywał Łukasza.
Zacznij, o ile gra.
Będziesz bardzo śmieszny.
No tak. W końcu.
<clears throat> Sam się w końcu.
Co w końcu? <laughs> Dosłownie.
Cicho być.
Ej, mówię, że będziesz miły dla Łukasza.
No
Ej, dobra.
No!
właśnie. Jak Sanity działa?
Nie działa.
Jak jesteś w kupie z kimś,
To jest taki mod.
Musimy się razem trzymać w skrócie.
psycha ci będzie.
Ale co to jest?
Kuja jaka.
Nie, to jest emot.
Pac-Man. A nie, to ten. Ona się zmieści?
To jest ta, to jest dwukropek D.
A dobra, a kiedy on odpada w ogóle?
No i mi już padało.
No jak, <laughs> no mówił, on tu...
Idź sobie sam do pokoju, idź sobie sam do pokoju.
<coughs> Otwieraj to, ale cię lakuje. Co tu się...
Łukasz, wypierdalaj stąd.
No, a <laughs> miałeś być miły dla niego.
No właśnie, nie wiem, czemu to zlagowało.
Dobra, mam to gdzie?
Jak ja mam stąd wyjść? No hell no. Stąd nie wyjdę. Ups. Co tu się dzieje?
Co? Co?
Głowa mnie zjumpscarowała.
Aha. No, dodge. Ale się zesrałem. Dodge'a upuściłem. Tego dodge'a już nie ma. Czy ja serio zostałem sam? Jak źle działa na głowę. Spełniła się.
No.
Sprzedawaj to. Teraz jedziemy.
No bo on dalej tu szedł jeszcze.
Właśnie idzie.
Upsi.
Czekaj, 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 stój. Ile masz HP, ile masz HP, ile masz HP?
Niech biegnie, niech
Daj mi
Niech
biegnie.
HP, daj mi HP, daj mi HP.
biegnie, niech biegnie.
Ale więcej HP bym miał.
Apa, apa, apa.
S?
Wow!
<laughs>
The Fruit Garden, no way!
Gazeta Wyborcza.
Stop, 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 no ej!
Wow! Wow!
Wziąłem z tych...
To praktycznie itemków nie ma. Ty, bo trochę sanity mi idzie do góry. A czemu wy ze mną nie idzie? Mi sanity spada.
Wózkowy. No bo tam jest... Najpierw chodź tam może. Ej, tu jest jeszcze przejście jakieś.
Gdzie?
Tylko że to jest tylko jakiś pokój. Chyba niczego nie ma tutaj.
Ojo. My to weźmiemy jakoś?
Co to jest?
Nie wiem.
To chodźcie z tym od razu na respa.
A nie lepiej...
Bo w sumie już to możemy sprzedać i tak.
Teraz sprzedajemy.
Tak.
No. No ciągnij.
Chyba wyjebał się.
A może...
Czekaj, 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 czekaj. Co to jest?
No nie ciągnij tego!
Bierz go. Bierz go. Ale czekaj, trzeba go obrócić może najpierw.
Łukasz!
O! Staje mu. Stanął.
Dobra.
Pan kiedyś stanął nad brzeg.
Stanął nad brzegiem.
Ej,
Szukał ludzi gotowych pójść za.
Co on tam mówi?
Poczekaj chwilę na niego może.
Za późno. O shit. Bo mi się on się przechyla. Ty mu wózka nie zmieścimy, Łuki.
Chyba ja tym nie wjadę.
Dawaj, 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 dawaj.
Ja pierdolę.
Ty uciekaj!
Łatwo?
Jest git.
Jest git.
Aha!
A tam wszystko wzięliśmy? Chyba tak.
Jedź.
A, jedź.
Się boję.
To można otworzyć?
To wejdźcie.
Jedź.
To można to otworzyć.
Łuki, albo wchodzisz, albo spierdalasz.
Czekaj.
Yeah! Ty, bo nic nie widzę, Łukasz mi miażdży.
Głów... Oj, baba, baba, cofaj się, cofaj się.
Kataryna, Kataryna, Kataryna. Może bombę. Może bombę walniemy.
Ale to...
Mam pułapkę jeszcze.
Ja mam jedną bombę, ale weź ktoś to, to 10 tysięcy kosztuje.
Mogę postawić pułapkę, tylko że... O nie, dobra, to nie jest.
Czekaj, bo idzie za mną Kataryna. Ona mnie widziała! Ona mnie utknęła!
Widzę jednego zdechłego.
Uważaj, uważaj, uważaj! Katarzyna, odsuń się, odsuń się! No i... O, dobra, jest git.
Ale slajd.
Ojej.
Git, umiera, stój, stój. Nie dotykajcie się.
Ale to ja nie zabiję!
No to czekaj.
No ale poczekaj.
No dawaj!
Łapcie, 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 łapcie!
Dół! Góra! Dół! Góra! Dół! Góra! Dół!
Co się dzieje? Ups, sanity?
Tam
O, ty, faktycznie.
Ej, czemu?
coś widzę.
Ej, potwór, jakiś potwór musi być gdzieś chyba.
Freddy?
Ej, no nie ma bata, że to mi tak szybko wchodzi. Ja już mam setkę.
Stos.
Stary, ja no właśnie.
Tak, też.
A może by na mnie poczekali? Halo?
O kurwa, Katarzyna.
Tak, no, ej, uważaj.
Idzie tutaj.
Oj, żygaj!
Żygaj na nią, żygaj na Katarynę.
Uważaj, żeby ci... Uważaj na nią! Ona ci będzie bić!
Do widzenia. Dasz czekać na nich.
Dobra, odpalaj.
Odpalaj!
O, to było mnie nie denerwować, no.
Odpalaj!
Ej, a nie idziemy w dół?
A rzeczywiście.
Chodź.
Nie ma.
No już idę. Nie ma dołu?
Faktycznie nie ma. To chyba od wyższych poziomów dopiero się zaczyna.
Aha. Może właśnie tak być, no.
Nie no.
Niech ktoś mnie tej na żyło wrzuci.
Ja cię wrzucę. Kucaj.
Jesteś na górze.
Zostaw tą bombę.
<laughs> Ale ktoś tam dzwoni.
O, głowa Freddy Fazbeara!
Ktoś tu.
No ja już właśnie wchodzę na nie.
Co się drze? Co to było?
Ten minecraftowy poziom jest najgorszy.
Ej, Michu, bo to jest ten.
Kaczka!
Michu, chodź na chwilę.
Co?
Tam się chodź.
Dasz mi na... Gdzie ty ci Kaniak? O, Kaniak, chodź tu, dasz mi tutaj, o.
Wywalę mnie z tą kaczką.
Tam o.
Nie, dobra, nie, niech on... Fuck!
Oj.
Dobra, ty jesteś kurwą.
Ej, ja jej nie dotknąłem. Ja jej nie dotknąłem.
Jak?
Ona się zbagowała chyba.
Czekaj.
Albo nie, nie zbagowała się.
Nie zbagowała się.
A, taki sposób.
Nie zbagowała się.
Czosnek.
O.
Dobra, git.
Wywalaj.
Jaki czosnek.
Czosnek?
No.
Wysadzamy go?
Możemy, ja mam wystarczająco itemów.
Wysadzamy czerwonego. No.
Ja mam TT granaty, ja mam TT, włączone.
Weź wózek, weź wózek.
Co?
O kurwa.
Co? Co?
Który ją dotknął?
No ten chyba hit.
Ja nie dotknąłem jej nawet!
Wózek! Wózek! Wózek!
Życie.
Poleciałem.
Ja pier...
On tam jest, zobacz, ja go spróbuję zabić.
Ja za niego poleciałem i przeżyłem.
Pieprzaj!
Chodźcie szybko.
Nie mam staminy!
Też nie mam. O kurwa.
Wysadzź go.
Padł?
O, wajną.
Nie padł!
Nie.
I patrz.
Ile on ma AP?
Granata mam jeszcze. Kurczę, odsuńcie się.
Łoś. Łoś.
Trzy kurwa jebo.
Łoś.
No on w domek wchodzi, idzie teraz ten studni.
Dobra, idzie, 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 idzie.
Pararam, bam, baram, bam, ba, param, ba, bam, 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 param, ram, bam, baram.
Co tam? Dobra, ja go tym zabiję, nie stone'em.
Kici, kici.
No ty jesteś kurwą.
Idzie, idzie, idzie! Wybuchnie, wybuchnie! Nie, obok pułapki przeszedł.
Czekaj, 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 mam pomysł, mam pomysł. O.
Nie, zdycham! Cześć.
No, to zdech.
Ajajaj.
Dobra, on się tak wkurwił raz. Kto w to
Wybiło mnie.
<laughs> O
wszedł? O,
O, przynajmniej
Boże, w
dobra.
ten umarł.
końcu!
Dobra, niech oni to już sprzedają.
Czego? No, znaczy, no nie wiem, czy jest coś innego, no.
Dla ciebie... Co tu?
Trochę częściowo się z nimi zgadzam.
A, dobra, jakiś zamek.
Mamy już na 2T, jeżeli będzie taki sam.
A? Ła, ła.
Jak tam koledzy? Jak tam się żyło?
Mamy na następny. Weźcie tego nie zniszczy, weźcie, weźcie to.
Czekaj, Michu, czekaj, Michu, Michu.
Tylko teraz szukaj kolejnego access pointa.
O, extraction point.
Access point! Jaki extraction point to jest access point?
Jedź. Jedź.
Panowie, wizja.
Prowadzę.
Ja się chyba boję teraz.
Jadę.
Chodźcie, item, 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 item.
Gdzie?
Ej, item, item, item.
Co?
Tutaj, tutaj, duży, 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 duży.
Gdzie? Gdzie jest kurwa?
Tutaj, tutaj, tutaj.
A, widzę.
A to jest jabłko.
Jakie jabłko?
Jabłko.
No jabłko. Shit. No nie, no kaczka mi tu przyszła, ja tego nie biorę.
No, kaczka.
Nie, nie sprzedawaj! Nie sprzedawaj, nie sprzedawaj!
Ej! Nie sprzedawajcie! Nie
Nie sprzedawaj!
Ale oni
sprzedawajcie!
Tam, bo tam kek jest.
I spadło.
Pamiętam, spokojnie.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, wiesz, to nie, no ta kaczka, ja ci błagam.
Jeszcze 4. Weźcie to, bo ja się boję.
Co oni zrobili?
Dziękuję.
Co?
Czekaj.
No to kaczka w to wleciała.
Nie, bo kaczka skoczyła na keka i kek wybuchł.
Ej, bo pieniędzy nie mamy.
Tu...
O!
O! O! O! Jest, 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 jest!
O, no to dawaj to.
O!
Dobra, jedziemy. Ja sobie uciekam. Powodzenia.
Ale po co tego teraz używasz?
O, fuck!
Czerwony. Jest.
Aha, no w sumie.
No co, ty mi nie dasz, no.
No, dobra.
Dobra, jedziemy. Nie, ja się płakam!
Ej.
Ona mi pod celownik skoczyła!
Nie wychodź, nie wychodź.
Znowu! Znowu, nie! Nie! No co to ma być? Co to ma po prostu być? To jest taki scam! Ta gra jest to taki scam!
Daj ku, daj ku, daj ku, daj ku, daj ku, daj ku! Stop.
Dobra, ja mam tabel wingsy, resztę sobie bierzcie. Ej, czekaj, to coś jest. Co to jest? Ej!
A,
O kur... Aha. Troszeczkę się zniszczyło.
Crap, crap, crap.
Rap, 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 rap. Czy on... Dlaczego on się zabił?
Kto?
No, wyder się zabił.
Nie wiem, głupi jest.
Dobra, chodź dalej.
Tutaj byłeś?
Ta, byłem tam. Nie wiem, gdzie ja tam byłem. Globus. Clown! Clown! Nie, ja go nie chcę tu. Oj, dziecko. Wywalę mi z tym klaunem, idź. Idź. Ja tu nie ma. Może i mam sanity na fulla, ale zostałem sam. Aha, 4 pokoje i w żadnym z nich tu nic nie ma, no nieźle. Aha, bo to... Dobra, good to know, że ta ławka to jest itemek. Pyk. Ojej, to jest ciężkie, nie wezmę tego. Nie! Kurwa! No to idę to sprzedać, bo tu już nic nie ma. Czas na sprzedaż! Tu dziura jest!
Ale żeś się na minę wjebał? Ło.
Ale opie, taki dobry.